A więc wchodzimy w ustawienia telefonu, klikając ikonę koła zębatego. Następnie wybieramy zakładkę aplikacje. Tutaj załaduje Wam się lista wszystkich aplikacji, które macie zainstalowane w telefonie. Następnie wybieramy pierwszą na liście aplikację. Następnie wybieramy zakładkę bateria. I tutaj, jak widzicie, mamy status korzystania z baterii dla danej aplikacji. Jak widzicie, mamy trzy statusy: nieograniczony, zoptymalizowany i ograniczony. I większość aplikacji, które macie zainstalowane w telefonie, ma nadany status właśnie nieograniczony. Więc to, co powinniście zrobić, jeżeli wchodzicie w daną aplikację i jeżeli z danej aplikacji korzystacie rzadko albo bardzo rzadko, to po prostu trzeba zmienić na status najlepiej ograniczony. Przede wszystkim uruchamiamy sklep Play do pobierania aplikacji i kolejno wybieramy ikonę zdjęcia profilowego w prawym górnym rogu. Następnie wybieramy zakładkę ustawienia i tutaj mamy taką zakładkę jak uwierzytelnianie. O co chodzi? Jeżeli nie chcesz płacić za przypadkowe wykupienie subskrypcji, czy to przez ciebie, czy przez osobę, której pożyczysz telefon, to tutaj proponuję ustawić właśnie hasło, które będzie wymagane przed wykupieniem każdej subskrypcji. Więc wystarczy, że klikniesz tutaj uwierzytelnianie, ustawisz swoje hasło i od tego momentu za każdym razem, jeżeli wykupisz jakąś subskrypcję albo będziesz chciał wykupić subskrypcję, będziesz musiał podać tutaj hasło. Dzięki temu unikniesz niekontrolowanym właśnie takim zakupom w sklepie Play. Aby odnaleźć pierwsze ustawienie, które udostępnia nasz numer telefonu, klikamy ikonę koła zębatego, przechodząc do ustawień systemowych naszego telefonu. Kolejno wybieramy zakładkę Google, następnie wybieramy zakładkę Wszystkie usługi, kolejno wybieramy zakładkę Autouzupełnianie i kolejna zakładka Udostępnianie numeru telefonu. I tutaj mamy właśnie ustawienie, które udostępnia nasz numer telefonu innym firmom, jak możemy tutaj przeczytać. I dodam jeszcze, że to ustawienie bardzo często jest ustawione domyślnie na naszych telefonach od momentu zakupu i my, kupując taki telefon, jesteśmy nieświadomi, że nasz telefon automatycznie udostępnia nasz numer telefonu innym firmom i później mamy dziwne z tego tytułu telefony. Więc jeżeli nie chcemy właśnie, aby nasz telefon udostępniał numer telefonu, to po prostu klikamy właśnie w ten suwak, aby wyłączyć to udostępnianie. W tym celu klikamy ikonę koła zębatego, następnie przesuwamy listę ustawień na sam dół, tam gdzie będziemy mieć zakładkę Opcje programisty. Wybieramy zakładkę Opcje programisty, następnie przesuwamy listę tych ustawień nieco niżej i wybieramy zakładkę o nazwie Kafelki programu szybkich ustawień.
Kolejno tutaj wybieramy zakładkę o nazwie Sensors Off i włączamy tą zakładkę. I, I poprzez włączenie właśnie tej zakładki, jak przesuniemy teraz belkę niżej, to dzięki temu pojawiła nam się dodatkowa ikona tutaj w lewym górnym rogu, jak możecie zauważyć. Jeżeli przesuniemy belkę poniżej i tutaj właśnie mamy tą naszą nową ikonę, wystarczy, że klikniemy właśnie w tą ikonę i zablokujemy wszystkie sensory w naszym smartfonie. Co to oznacza? To oznacza to, że nasz telefon nie będzie miał dostęp ani do aparatu, ani do mikrofonu, czy też do żyroskopu i innych sensorów. Więc jednym przyciskiem będziemy mogli właśnie zablokować podglądanie i podsłuchiwanie po prostu nas przez telefon. Aby odnaleźć to ustawienie, również klikamy ikonę koła zębatego, aby przejść do ustawień systemowych. I teraz musimy odnaleźć zakładkę, która może znajdować się w różnym miejscu telefonu, w zależności od wersji tego telefonu i oczywiście modelu. Więc teraz, abyście mogli szybko odnaleźć tą zakładkę, to skorzystamy z wyszukiwarki właśnie ustawień. Więc na górze klikamy ikonę lupy w ustawieniach, a następnie w polu wyszukiwania wpisujemy skanowanie, taką frazę. I poniżej w wynikach powinniśmy mieć właśnie wynik skanowanie Wi-Fi. Klikamy właśnie w taką zakładkę. No i na tym widoku mamy zakładkę o nazwie skanowanie Wi-Fi i to ustawienie pozwala wszystkim w zasadzie aplikacjom na używanie Wi-Fi w celu dokładniejszego wykrywania lokalizacji. No i tutaj mamy jasno napisane, że ta funkcja działa nawet gdy Wi-Fi jest wyłączone, więc nawet jeżeli wyłączysz Wi-Fi w telefonie, to w zasadzie wszystkie aplikacje mogą ciągle skanować w poszukiwaniu oczywiście sieci Wi-Fi, co taki proces mocno obciąża nasz telefon, spowalnia ten telefon, ponieważ to są kolejne procesy, które w telefonie odbywają się w tle, no i mocno obciążają naszą baterię. Tego również nie chcemy, więc po prostu wyłączamy. No i to samo dotyczy właśnie skanowania Bluetooth. Również jeżeli mamy tą aplikację poniżej, to wyłączamy oczywiście takie skanowanie, takie następne ustawienie, które powinniśmy wyłączyć, śledzi nasze płatności telefonem i wysyła nam oferty na podstawie właśnie tych płatności. Więc aby przejść do tego ustawienia, klikamy ikonę koła zębatego. Kolejno wybieramy zakładkę Google. Następnie wybieramy zakładkę Wszystkie usługi. Przesuwamy teraz stronę nieco niżej i wybieramy zakładkę Ustawienia aplikacji Google. Kolejno wybieramy zakładkę Google Wallet. Tutaj ładują nam się ustawienia kolejnej strony. Następnie klikamy w ikonę naszego zdjęcia profilowego w prawym górnym rogu.
Teraz wybieramy zakładkę poniżej o nazwie Ustawienia aplikacji portfel. No i przesuwamy tą stronę na sam dół. No i na tym widoku mamy zakładkę o nazwie Aktualizacje i oferty. I jak możemy przeczytać poniżej, to ustawienie odpowiada za wysyłanie do nas wyjątkowych ofert, promocji i aktualności na temat funkcji portfela. Mówiąc inaczej, ta funkcja, to ustawienie po prostu śledzi nasze wszystkie płatności telefonem, a następnie na podstawie tych płatności wysyła nam właśnie różnego rodzaju tutaj oferty i reklamy. Oczywiście taki proces działa cały czas w tle, no i oczywiście spowalnia nasz telefon. Więc jeżeli tego nie chcemy, to klikamy po prawej stronie właśnie ten suwak, aby wyłączyć właśnie to ustawienie. Aby przejść do kolejnego ustawienia, również klikamy ikonę koła zębatego, przechodząc do ustawień systemowych. I teraz szukamy zakładki, która może znajdować się w różnym miejscu w telefonie, w zależności od modelu telefonu i wersji systemu Android. Więc aby każdy z Was mógł szybko odnaleźć tą zakładkę, to skorzystamy z wyszukiwarki w ustawieniach. Więc klikamy ikonę lupy powyżej i w polu wyszukiwania wpisujemy taką frazę jak w pobliżu. I poniżej w wynikach wyszukiwania powinniśmy mieć taką zakładkę jak skanowanie urządzeń w pobliżu. Wybieramy tą zakładkę. Kolejno raz jeszcze klikamy skanowanie urządzeń w pobliżu w tą zakładkę. I na tym widoku mamy kolejne ustawienie, które również jest domyślnie włączone w naszym telefonie i skanuje urządzenia w pobliżu. Jak możemy tutaj przeczytać, że telefon wyszuka urządzenia w pobliżu, a następnie wyświetli nam w panelu powiadomień na belce informację o odnalezieniu takiego urządzenia. Więc ten proces również działa w tle, spowalnia nasz telefon, no i oczywiście dodatkowo obciąża naszą baterię i szybciej ją rozładowuje. Jak możecie zauważyć poniżej, mamy tutaj informację, że telefon będzie skanował w poszukiwaniu urządzeń, nawet jeśli Bluetooth jest wyłączony. Więc jak widzicie, tutaj to ustawienie działa dwadzieścia cztery godziny na dobę i drenuje naszą baterię. Więc jeżeli chcemy coś przesłać przez Bluetooth, no to wtedy włączymy tą funkcję, prześlemy, a następnie ją wyłączymy. Dzięki temu po prostu telefon nie będzie po prostu dodatkowo obciążony przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Więc tutaj również wyłączamy to skanowanie urządzeń, klikając właśnie ten suwak na górze. Musimy uruchomić galerię telefonu. Następnie klikamy w prawym górnym rogu ikonę trzech kropek. Tutaj rozwinie nam się lista zakładek, na której klikamy zakładkę Ukryj albumy.
I na tym widoku możemy zobaczyć wszystkie zdjęcia bądź też filmy, które są pogrupowane w albumy, których nie widać w galerii telefonu. Z tego widoku możemy zobaczyć, że przy każdym albumie mamy szary suwak i przesunięty ten suwak w prawo oznacza, że taki folder, w których są zdjęcia, właśnie jest ukryty. Teraz, aby wyświetlić ukryte zdjęcia bądź też filmy, klikamy w suwak, który jest obok ukrytego albumu, tak żeby przesunął się w lewo, a następnie wracamy się o jeden widok. I jak widzicie, pojawił nam się tutaj folder, album, którego wcześniej nie było. Teraz wystarczy wejść w ten album i możemy wyświetlić zdjęcia bądź filmy, które wcześniej były ukryte, których nie było widać w galerii telefonu. Na początek klikamy w ikonę koła zębatego, aby przejść do ustawień systemowych telefonu. I pierwsze szkodliwe ustawienie jest pod zakładką Google, więc klikamy zakładkę Google. Kolejno wybieramy zakładkę Wszystkie usługi. Następnie przesuwamy stronę nieco niżej i wybieramy zakładkę Urządzenia i udostępnianie. Kolejno wybieramy zakładkę Urządzenia. No i na tym widoku mamy ustawienie, które jest domyślnie włączone w naszym telefonie. No i oczywiście odpowiada za, jak widzimy tutaj, szukanie urządzeń w pobliżu. Jak widzicie poniżej możemy zauważyć, mamy aktywną ikonę, która właśnie nas informuje, że ten proces cały czas trwa i ten proces działa dwadzieścia cztery godziny na dobę. Więc ten proces spowalnia nasz telefon, dodatkowo szybciej rozładowuje naszą baterię. Więc tego nie chcemy, więc aby wyłączyć właśnie to ustawienie, szukanie tych urządzeń w pobliżu, klikamy właśnie w ten suwak. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, zostaw łapkę w górę, wspierając moją pracę. No i koniecznie subskrybuj kanał, a będziesz na bieżąco z kolejnymi filmami. Dzięki za oglądanie, cześć!